Hejka, ja jestem Miłosz, dzisiaj mamy dwudziestego pierwszego stycznia, a fragment Ewangelii, który wybrałem na dziś, to: To szabat został ustanowiony dla człowieka, a nie człowiek dla szabatu. Szabat to inaczej żydowska sobota. Nie chciałem się pomylić, dlatego sprawdziłem. No i generalnie szabat to właśnie dla Żydów był dzień, w którym oni odpoczywali. I Jezus, mówiąc te słowa, po prostu mówi nam, że to odpoczy- szabat, czyli dzień, w którym odpoczywamy, jest dla nas, a nie jest, jest dla nas po to, żebyśmy odpoczywali, a nie po to, żebyśmy, nie wiem, cierpieli z tego powodu. Więc yy, dlatego waszym ewangelicznym challenge'em, w związku z tym, że no właśnie taka Ewangelia dzisiaj się nasunęła, no to po prostu yy, odpoczęcie i spędzenie może czasu z Panem Bogiem, albo po prostu wyluzowanie się i zrelaksowanie się przed następnym dniem, albo jakimś ważnym wydarzeniem. I to chyba wszystko z mojej strony. Nie zapomnijcie o łapce w górze i subskrypcji, bo to dla nas bardzo ważne. I w sumie to dziękujemy. Pa!